Nie wolno
Te zdejmowanie
Podejrzliwe sprawy,
Amerykanom pomagać
butów, wiesz, straszne.
sprawdzanie tak.
do momentu, dopóki oni nie zaczną nas traktować jako równego partnera. Look out for me, Politician! And all Miss Politician Bros! All the lifers on the right, baby!
Jeśli śledzisz na bieżąco doniesienia o Michale Wiśniewskim, to z pewnością wiesz, gdzie wystąpi w maju lider zespołu Ich Troje. A. W konkursie Eurowizji w Rydze, B. W Sanremo, C. W Sopocie. Jeśli znasz odpowiedź, wyślij SMS o treści A, B lub C pod numer 7222 lub zadzwoń 0700 383 010. Do wygrania wycieczka do Grecji ufundowana przez biuro podróży El Greco.
Ja współczuję wszystkim, którzy biorą udział w tego rodzaju
Dlatego chcę ci powiedzieć
Konkursy.
konkursie. To jest taki stres.
krótko,
Wiesz, masz świadomość, że nie jesteś, że nie reprezentujesz siebie tylko i wyłącznie,
kolego Nowak, to jest tak. Daj spokój,
Tak.
reprezentujesz kraj po prostu w tym momencie.
to jest dramat. I między Bogiem a prawdą, przy piosence Eurowizji jest to samo.
Nie ma między Bogiem a prawdą, Pan Bóg jest prawdą, gwoli ścisłości.
Będą głosować... Przepraszam, to chyba już ty mi kiedyś mówiłeś.
Tak jest, mówiłem ci już parę razy. No dobra, dalej.
Tak, ale to...
Uważam, że największą żenadą, która się obecnie zdarzyła od pana naszego prezydenta, z całym szacunkiem dla niego, bo ja jestem jego wielkim zwolennikiem, natomiast żenujące jest to, że zgodził się na pomoc Ameryce, tolerując w dalszym ciągu wizy dla Polaków. Bo to, co robią z nami na granicach, jest po prostu żenujące i poniżej dopuszczalnej normy.
Tak. To jest tak, prawda, oczywiście.
No tak, przy czym ja myślę,
I to jest pewnie wyższa polityka, której ja nie rozumiem jako Michał Wiśniewski, ale ja śpiewam o tym, że żadnych granic.
no na pewno jest to wyższa polityka, to nie ulega wątpliwości.
Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem. Jestem zdecydowanie już na takim etapie, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby pani z Immigration patrzyła na mnie, czy ja mam zapakowaną szynkę, którą przewodzę i mam zamiar zatruć wszystkich w Stanach.
<laughs> Chodzi bo też ryby.
No tak, ale dla pani z Emigration, no nie jesteś Michałem
Nie jesteś Michałem z ich troje, wiesz.
Ale to nieważne, czy ja Michał Wiśniewski, czy nazywam się Jan Kowalski.
Wiśniewskim z ich troje z Polski, no. Czy masz zielone, czy czerwone włosy, nie ma znaczenia.
To nie ma znaczenia, ale to właśnie ja...
Nie, no ja się z tobą zgadzam, że fajnie byłoby, gdybyśmy mogli,
Słuchaj, akurat proszę wybacz, ale ja mam niemieckie obywatelstwo i wjeżdżam i w ogóle się nikt mnie o wizę nie pyta. Ja mówię właśnie o Polakach, czyli chodzi mi o Janie Kowalskim, a nie o Michale Wiśniewskim.
Ale ciebie też trzepali.
I nie ze względu na czerwone włosy czy zespół Ich Troje, tylko ze względu na to, że uważam to za żenujące.
No bo jest to żenujące, ale z drugiej strony...
ale ja się zgadzam, rzeczywiście te kolejki na lotniskach,
Nie, ja też, nie mam nawet granic.
Nie wolno
Te zdejmowanie
podejrzliwe sprawy,
Amerykanom pomagać
butów, wiesz,
sprawdzanie tak.
do momentu, dopóki oni nie zaczną nas traktować jako równego partnera.
straszne.
Będąc osobą, na którą patrzą, nie wiem, setki tysięcy małolatów, każde twoje słowo oglądają z tej i z tej strony, prawda? Patrząc jakby na to, co ty robisz, jak się zachowujesz, jak mówisz, jaki jest twój język itp. itd. I o czym mówisz i czy to, co mówisz, potwierdzasz w swoim życiu, możesz zrobić albo bardzo dużo złego, albo bardzo dużo dobrego. Jedni będą cię za to chwalić, a inni będą cię za to ganić, jeżeli zobaczą, że nie wykorzystujesz tego w sposób właściwy.
Dzięki Bogu nie wzbudzam, dzięki Bogu mogę sobie powiedzieć na pewno, na pewno, na pewno, bo nauczyłem się dzięki Bogu wybaczać.
Im bardziej będziesz się wściekał, tym będzie gorzej.
I gdyby ta cała złość narastała we mnie i narastała, tak jak narasta w wielu ludziach, których znam, to zostałbym już dawno mordercą.
Też jakbyś siedział w pierdlu i całą
Michał, ale mówię ci, im bardziej będziesz na to...
Ale to by było tylko konsekwencją po
resztę życia
I zupełnie,
prostu.
spędził w pierdlu, tak.
zupełnie niepotrzebnie na tych ludzi najeżdżasz, tym gorzej dla ciebie, bo oni bardziej najeżdżają na ciebie.
A tam. Kupiłem sobie właśnie taką kurteczkę, jak ty masz ładną.
Tak? A to jest stara kurtka.
No, troszeczkę dłuższą, ale bardzo fajna. Fancy glasses, we're so much at the earth, so there's never, never traces left. Now the sidewalk, Sunday morning, got to watch channel, makes back in town. Now disappeared, baby.
I w końcu to, co planowali od początku. Impreza karaoke przy basenie. Uczczenie przeprowadzki i rozpoczęcie nowego etapu w życiu. Odtąd przez 3 miesiące ich życie toczyć się będzie na oczach telewidzów.
Boy, not boy, Sunday. Chucky, Charlie! Hey, Junior, David, look out for Miss Perfect Sheriff and all Miss Polly Bishop Brown, all the lifers on the right, baby. Not make it back in time.
Jak dalej potoczyła się impreza? Oglądaj w TVN 7 o 23:10.
Let's make it blood.
O programie Jestem jaki jestem słuchaj także w Radiu Z.
Michał Wiśniewski tak blisko jak nigdy wcześniej. Nie strać tej szansy. Weź udział w niedzielnym programie Jestem jaki jestem i zobacz Michała Wiśniewskiego na żywo. Wyślij SMS o treści studio pod numer 7922 lub zadzwoń 0700 980 680.